Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na Prawniczej Prasówce, na której jak zawsze komentujemy, tłumaczymy i wyjaśniamy tytuły, które pojawiały się w minionym tygodniu w mediach, a oczywiście dotyczą spraw frankowiczów i nie tylko, też dotyczą kredytów wiborowych czy sankcji kredytu darmowego. Choć dzisiaj faktycznie będzie dużo o kredytach frankowych i specjalnie dla Państwa objaśniać dziś tytuły z minionego tygodnia będą eksperci z wiodącej kancelarii, Kancelarii Rachelski i Wspólnicy, pan mecenas Wojciech Ostrowski. Witam pana mecenasa.
Dzień dobry Państwu.
I pan mecenas Artur Machciński, również witam pana mecenasa.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I przejdźmy od razu do pierwszego tematu, podatek od ugody z bankiem. Miało być pięknie. Banki coraz częściej wychodzą z propozycjami do klientów i faktycznie te ugody wydają się być kuszące momentami. Natomiast co oznacza tak naprawdę ten podatek dla frankowiczów po podpisaniu ugody? I tutaj jako pierwszego proszę mecenasa pana Ostrowskiego.
Proszę Państwa, no oczywiście ugoda z bankiem jest czymś, co jeden frankowicz sobie wymarzył, prawda? No jeszcze parę lat temu nikomu by do głowy nie przyszło, że banki będą dzwonić do państwa, pisać w sposób natarczywy, żebyście państwo zawarli ugodę. Ale to nie jest dlatego, że nagle banki państwa pokochały, czy chcą wam ulżyć. Po prostu banki potrafią liczyć. Tam ludzie to są maszynki do zarabiania pieniędzy. Oni widzą, jaki jest procent przegrywanych spraw frankowych. Dzisiaj to jest praktycznie 97-98% spraw. Trzeba tworzyć rezerwy, trzeba płacić odsetki. I dlatego banki proponują państwa ugodę. To nie jest złe rozwiązanie. Oczywiście ugoda musi być, jak to mówią, korzystna dla obu stron. Ale diabeł, jak to mówią, zawsze tkwi w szczegółach, bo jesteśmy przyzwyczajeni, że w Polsce jak płacimy podatek, to płacimy od tego, co nam pracodawca przelał na rachunek, z umowy zlecenia, z umowy najmu. To są realne pieniądze. Natomiast w umowach czy w ugodach z bankiem bardzo często się zdarza, że banki umarzają nam część naszego zadłużenia, a jeszcze czasami zwracają nam określone kwoty. I tutaj właśnie bardzo istotne jest to, żeby uważać na te zapisy, które są w ugodach. W mediach informacji medialnych możemy się dowiedzieć, że tych ugód przyrasta coraz więcej. Mowa już nawet jest około 100 tysiącach ugód. Ale jest pytanie, ile z tych osób, ile z osób, które zawarły takie ugody, obudzi się za kilka lat problemem zapłacenia podatku. No bo oczywiście w Polsce mamy takie regulacje, że jeżeli mamy umorzoną jakąś część naszego zadłużenia, umorzenie naszego długu, to to też jest traktowane jako przychód i co do zasady płacony jest od tego podatek. Oczywiście Ministerstwo Finansów przewidziało taką sytuację dotyczącą właśnie frankowiczów i minister finansów cyklicznie wydaje takie rozporządzenie, które zwalnia od podatku przychody właśnie uzyskiwane przez frankowiczów z tytułu umorzenia zobowiązań wynikających z umów kredytowo-frankowego. Oczywiście, jak zawsze, są też pewne wyjątki. Tu trzeba bardzo uważać na te właśnie wyjątki, żeby się nie okazało, że za kilka lat jesteśmy szczęśliwi, bo tu mamy nagle umorzenie naszego zobowiązania kredytowego, jeszcze jakieś pieniądze nam bank wypłacił i się okazuje, że przez jedno słowo, tak, czy jakieś niefortunne sformułowania w ugodzie, okazuje się, że będziemy musieli taki podatek zapłacić. Bo jeśli bank umarza nam nasze zobowiązanie i w tej ugodzie jest napisane, że zwraca nam dokonane przez nas nadpłaty kredytu, tak, no to wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli w tych ugodach pojawiają się zapisy typu, że my otrzymujemy jakieś dodatkowe wypłaty, dodatkową rekompensatę, albo otrzymujemy wynagrodzenie za to, że rezygnujemy z roszczeń, no to tu już trzeba bardzo uważać, ponieważ urzędy skarbowe mogą potraktować nam takie zapisy jako nasz przychód i upomnieć się o daninę za kilka lat. Nie wierzcie, proszę Państwa, w to, że banki będą waszymi doradcami podatkowymi. Oni jak najszybciej chcą się pozbyć problemu, zachęcą was do podpisania ugody. Te ugody czasami mogą być bardzo korzystne dla państwa. Natomiast musicie uważać na te właśnie zapisy, bo bank waszym doradcą podatkowym nie będzie. On chce temat zamknąć, natomiast to, co będzie was czekało w przyszłości, to już sami musicie o to zadbać.
Znaczy tutaj należy zwrócić uwagę, że na pewno podpisanie z bankiem ugody nigdy nie będzie korzystniejsze niż pozostanie w procesie uzyskanie prawomocnego wyroku, tak? Bo jednak kwoty wynikające z wyroków sądowych po pierwsze w ogóle nigdy nie są objęte podatkiem, co należy tutaj podkreślić, no i zawsze są dużo korzystniejsze niż najlepsza ugoda proponowana przez bank. No tutaj jak mecenas słusznie zauważył, no oczywiście ważne jest sformułowanie, jakie zostanie tutaj wskazane w treści tej ugody. Natomiast należy mieć również na uwadze to, że no, Urząd Skarbowy niezależnie od tego, jak to zostanie zapisane, tak czy inaczej może to potraktować inaczej. Także no, nawet gdyby tutaj w treści ugody no, nie poinformowano o tym, że to dotyczy jakby dodatkowej kwoty, tylko powiedzmy zwrotu nadpłaty, no to tak czy inaczej Urząd Skarbowy tak czy inaczej może robić tutaj kredytobiorcom problemy. Także ja tak na 100% wcale nie byłbym pewien, że zmiana jednego zapisu no, powodowałaby, że państwo no, nie są już tutaj narażeni na płacenie takiego podatku. Także tutaj oczywiście należy być bardzo, bardzo ostrożnym.
Generalnie tak.
Jeśli można coś Państwu doradzić, tak, no to dostajecie Państwo propozycję ugodową. No zakładam, że nie macie żadnego profesjonalnego pełnomocnika. Zawsze jest warto, żebyście Państwo skonsultowali propozycję ugody z prawnikiem czy z doradcą podatkowym, który ma jakieś rozeznanie w sprawach bankowych i kredytów frankowych. Druga rzecz to jest możliwość wystąpienia, oczywiście to trochę będzie trwało, o wystąpienie o tak zwaną indywidualną interpelację podatkową. Jeżeli Państwo opiszecie swój stan faktyczny, prawda, i Urząd Skarbowy Wam udzieli wyjaśnień, czy potwierdzi, że w takim przypadku Państwa ugoda nie generuje zobowiązania podatkowego, to wtedy jesteście bezpieczni.
Tak. I przejdźmy do drugiego tematu, też niezwykle istotny, ponieważ dość mocno wybrzmiewa w nagłówkach. Minister Sprawiedliwości ujawnia, frankowicze dostaną automatyczne ustawowe zawieszenie rat. Co też takiego czeka tych naszych frankowiczów? I tutaj jako pierwszego proszę o komentarz mecenasa Machcińskiego.
No tak, to jest bardzo, bardzo ciekawe założenie. Bardzo jestem ciekaw projektu tutaj przedstawionego przez Ministerstwo Sprawiedliwości. No większość tutaj naszych klientów, którzy występują na drogę sądową, no chcą tak czy inaczej, żebyśmy składali w ich imieniu wniosek o zabezpieczenie, no bo na chwilę obecną takie zabezpieczenie nie jest udzielane automatycznie. Natomiast no, zdarzają się niestety sytuacje, czy też sprawy trafiają do takich sędziów, którzy no, z automatu tak czy inaczej, niezależnie od tego, jak dana sprawa wygląda, no po prostu takie wnioski oddalają, no i klienci po prostu cały czas, aż do prawomocności wyroku, takie raty będą musieli spłacać. No tutaj faktycznie Ministerstwo Sprawiedliwości wychodzi z taką dosyć ciekawą propozycją, że już w momencie złożenia pozwu jakby z automatu zostanie tutaj wydane takie postanowienie umożliwiające zawieszenie tych spłat rat kredytowych, co oczywiście byłoby dużym ułatwieniem i odciążeniem kredytobiorców no, z konieczności płacenia tych kolejnych rat. Oczywiście no, tutaj trzeba poczekać na szczegóły, tak, jak to będzie wyglądało, no bo na razie, na chwilę obecną właściwie nic nie wiemy poza plotkami, które no, tutaj już w przestrzeni publicznej, w prasie się pojawiają, natomiast no, nie wiadomo, czy to będzie dotyczyło jedynie nowych spraw, czyli dopiero co złożonych, czy też tych, które są już w toku. No tutaj jeszcze oczywiście tego nie wiemy i musimy czekać na więcej konkretów.
Państwa, no, to nie jest jedyny projekt, tak, który jest procedowany w Ministerstwie Sprawiedliwości i innych instytucjach. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że tak na połowie roku była też taka informacja na temat procedowania wzorcowej ugody, tak, którą banki miałyby podpisywać ze swoimi kredytobiorcami. To jakoś utknęło w tym momencie, ponieważ prawdopodobnie są tu jakieś rozbieżności pomiędzy tymi podmiotami, które ten temat prowadzą. Natomiast to byłoby też to wskazane, ponieważ dzisiaj każdy bank ma swoją propozycję ugody. A jeszcze wracając właśnie do tej propozycji nowelizacji, no to z tego, co można wyczytać, tutaj prace trwają, mają być zakończone. Pierwszy projekt ustawy ma być zakończony do końca grudnia, ma być krótkie vacatio legis, tak żeby te przepisy mogły w miarę szybko zacząć obowiązywać. Przy czym to jest taki zamysł, który nie dotyczy tylko tego zawieszenia spłat, ale ma trochę jakby szerszy kontekst, bo mianowicie też jest tam mowa o tym, żeby te sprawy trochę przyspieszyły, żeby można było w pierwszej instancji rozpoznawać sprawy na posiedzeniu niejawnym, żeby przesłuchanie świadków czy stron mogło być odbywane w formie korespondencyjnej, bądź niekoniecznie, żeby ciągnąć te osoby do sądu. Poza tym, żeby można było zgłaszać zarzut potrącenia do nawet drugiej instancji, a także żeby jeśli państwo wystąpiliście przeciwko bankowi, a bank jednocześnie pozywa was, bo takie sytuacje też się zdarzają, żeby te postępowania łączyć, tak żeby w miarę szybko były one zakończone. No, trochę mieliśmy obawy, pod kogo jest to robione, tak? Pod kogo ta propozycja Ministerstwa Sprawiedliwości powstała, ale odnosimy wrażenie, że tutaj też ministerstwo ma na uwadze dobro kredytobiorców, frankowiczów, tak żeby te sprawy w miarę szybko i skutecznie kończyć.
Tak. I mamy ostatni już dzisiaj temat, który dla Państwa przygotowaliśmy. Wcześniej PKO wysyłało wezwania do zapłaty. Dość głośno było o tym w mediach. No i tuż za PKO podąża śladami Bank Millennium. Czego dotyczą te dokumenty, które otrzymują kredytobiorcy i co tak naprawdę powinni zrobić? I tutaj jako pierwszego poproszę o komentarz pana mecenasa Ostrowskiego.
Proszę Państwa, no cóż, banki próbują za wszelką cenę jakby zniechęcać Państwa do tego, żebyście podjęli sprawy w sądzie i dochodzili unieważnienia umowy na drodze sądowej. To, co się wydarzyło w ostatnich tygodniach, to trochę jest takie zastanawiające, no bo najpierw było to PKO BP, teraz kolejny bank, wysyłają do swoich kredytobiorców wezwania do zapłaty, jednocześnie żądają, żeby od dnia takiego wezwania były naliczane odsetki ustawowe. No nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby te wezwania nie były wysyłane też do osób, które do tej pory nie podjęły żadnych działań, tak? No bo mieliśmy takie sygnały, że banki zachęcały swoich klientów na przykład do mediacji, do ugody, tak? Do mediacji ostatecznie nie dochodziło, no bo strony się rozeszły, ale mimo to takie wezwanie do zapłaty było wysyłane i jednocześnie dawano krótki termin, no bo jeszcze PKO BP to tam dawał 30 dni, tak, na zwrot tych kapitału, natomiast z tego, co tutaj można wyczytać w mediach, w prasie, no to drugi bank, tak, dawał 14 dni. Także w ogóle jest pytanie, tak, i to pytanie, mamy nadzieję, będzie rozstrzygnięte przez TSUE, no bo jeden już z polskich sądów nie wytrzymał i Sąd Okręgowy 28 Wydział Frankowy tutaj w Warszawie 11 października, o ile dobrze pamiętam, skierował pytanie prejudycjalne do TSUE z zapytaniem, czy przedsiębiorca w ogóle może wzywać konsumenta o zwrot kapitału, jeśli w tej sprawie jeszcze nie zapadł prawomocny wyrok unieważniający umowę. I czy w ogóle może jednocześnie żądać odsetek, tak? Może żądać odsetek od kapitału za okres, w którym jeszcze umowa nie została unieważniona. Mamy nadzieję, że TSUE wyraźnie się odniesie do tego problemu, no bo nie może być tak, że z jednej strony banki wzywają państwa do zwrotu kapitału, tak, twierdząc, że no co, no umowa jest nieważna, ale z drugiej strony traktują umowę jako ważną. Więc tutaj, jeśli państwo dostaniecie takie wezwanie, no bo tu mogą być dwie sytuacje, tak? Jesteście państwo już w procesie, najczęściej dotyczy to osób, które już są w procesie, no to wtedy jest bardzo istotne, żeby tego nie lekceważyć, tak? Żeby tego wezwania nie lekceważyć. I jeżeli macie już swojego pełnomocnika procesowego, która prowadzi, to skonsultujcie się z nim.
Bo często też banki próbują tak obejść trochę, tak? Że wysyłają te wezwania nie do pełnomocnika, tylko
Prosto do klienta.
do państwa. Tak? Więc jeżeli już jesteście w procesie, no to dobrze by było, gdyby profesjonalny pełnomocnik się z tym zapoznał. Ale też jest druga możliwość, że państwo jeszcze na razie nic nie zrobili. W ogóle nawet nie mieliście zamiaru iść do sądu, no bo chcecie to spłacać na przykład. Może są takie przypadki. Ale jeśli takie wezwanie dostaniecie, to tym bardziej go nie lekceważcie, tak? Tym bardziej go nie lekceważcie. I tutaj jest wskazane, żebyście państwo skontaktowali się z profesjonalnym pełnomocnikiem, który doradzi państwu, jak dalej w takiej sprawie postępować.
No widać tutaj, że taktyka procesowa banków cały czas ewoluuje, no i widać, że tutaj banki podejmują wysiłki, żeby no cały czas jednak uprzykrzać życie kredytobiorców frankowych, żeby zniechęcać ich do prowadzenia postępowań sądowych. No i jest to kolejna odsłona tej walki, kolejny sposób banków. No tutaj faktycznie dołączyło do PKO również Millennium, aczkolwiek no należy zauważyć, że inne banki także już zaczęły powoli takie wezwania wysyłać, chociażby Santander czy Santander Consumer Bank. Ja też miałem takie przypadki, gdzie wezwania do zapłaty w zakresie zwrotu kapitału następowały, a co więcej, czasami zdarza się, że te wezwania nie dotyczą tylko samego kapitału w tej nominalnej wysokości, tylko w zwaloryzowanej wysokości, tak? Czyli banki do wartości tego kapitału, który był wypłacony kredytobiorcom już kilkanaście lat temu, dokładają kolejne kwoty, które no ich zdaniem należą im się, no bo uważają, że powiedzmy 100 tysięcy wzięte w 2006 roku no nie jest warte 100 tysięcy w roku 2024. Także tutaj też tak to może wyglądać. No oczywiście tutaj ta taktyka banków jest o tyle kuriozalna, że no z jednej strony banki w procesie, jeśli ten proces oczywiście już się toczy, no tutaj rękami i nogami zapierają się, uważają, że ta umowa jest jak najbardziej ważna i kredytobiorcy powinni cały czas ją wykonywać, podczas gdy w wezwaniu do zapłaty bank <laughs> mówi tutaj, no, że skoro umowa jest nieważna, to my chcemy w takim razie, żeby państwo zwrócili nam kapitał. To takie, można powiedzieć, rozdwojenie jaźni, tak? No bo albo jedno stanowisko jest prawidłowe, albo drugie, a bank, że tak powiem, no, łapie kilka srok za ogon, nie wie na co się bardzo zdecydować. Oczywiście koniec końców, tak czy inaczej tutaj sądy będą decydowały, czy takie wezwania są skuteczne, czy też od takich wezwań powinny być naliczane odsetki, także no tutaj to jest dosyć ciekawie się zapowiada, jak to będzie rozstrzygnięte, więc tutaj oczywiście czekamy na rozstrzygnięcie TSUE w tym zakresie.
Także oczywiście wiemy, że jak dostajemy takie pismo, to od razu nam się ciśnienie podnosi, tak? Ale jest jedna rada, nie wpadamy w panikę. Czy jeżeli państwo przekażecie, skonsultujecie z profesjonalnym pełnomocnikiem, no to on sobie z tym na pewno poradzi. Najważniejsze jest to, żebyście państwo tego nie zamietli pod dywan, a bo to mnie nie dotyczy.
Także tutaj rada taka na przyszłość.
Czyli podsumowując, takie dwie kluczowe rady: ostrożność i skierowanie tutaj do odpowiedniego eksperta, odpowiedniego pełnomocnika, który na pewno Państwu pomoże tutaj ocenić Państwa sytuację i przede wszystkim odpowiedzieć na te pisma. Ja oczywiście dziękuję dzisiaj mecenasom za poświęcony czas i wyjaśnienie wszystkich nagłówków. Państwa zachęcam do tego, aby odwiedzali Państwo naszą stronę internetową, nasze social media, gdzie na bieżąco publikujemy wyroki, które zapadają w naszej kancelarii, a jest ich naprawdę bardzo dużo i co ciekawe, wszystkie wyroki są korzystne dla naszych klientów, co nas niezmiernie cieszy. I zapraszam Państwa na spotkanie czwartkowe o godzinie 14. To jest oczywiście dłuższe spotkanie, na którym poświęcamy Państwu więcej czasu i co ciekawe, to Państwo macie możliwość wziąć udział w spotkaniu aktywnie, ponieważ dajemy Państwu szansę zadawania pytań na żywo naszym mecenasom, więc to jest faktycznie czas, którym nie tylko dzielimy się z Państwem, ale też oczywiście mają Państwo możliwość zapytania o to, co Państwa nurtuje. Dziękuję mecenasom za wyjaśnienie nagłówków, które pojawiały się w minionym tygodniu. Państwu dziękuję za wysłuchanie i zapraszam oczywiście na nasze strony internetowe. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.